Apoloniusz Tajner ujawnia, jak Kubacki zareagował wiesc o chorobie zony. Apoloniusz Tajner towarzyszyl polskim skoczkom w Vikersund. Tuz przed rozpoczęciem rywalizacji Raw Air. Dawid Kubacki otrzymał alarmujące wieści z domu i natychmiast podjął decyzję o wycofaniu się z zawodów. Początkowo Polski Związek Narciarski odmówił ujawnienia przyczyn decyzji sportowca. Lecz gdy trener Thomas Thurnbichler zaapelował o uszanowanie prywatności skoczka, stało się jasne, że sytuacja jest poważna. Dramatyczne spekulacje potwierdził sam Kubacki, zamieszczając tego samego dnia po południu informację, że jego żona Marta z poważnymi problemami kardiologicznymi trafiła do szpitala. Moja żona Marta wylądowała w szpitalu z przyczyn kardiologicznych, jej stan jest ciężki i lekarze walczą o jej życie. Apoloniusz Tajner, który był świadkiem tej sytuacji, w rozmowie z Super Expressem ujawnił, co naprawdę wydarzyło się za kulisami konkursu. Jeżeli pojawia się sygnał, że znaleziono nieprzytomna żonę, która jest w szpitalu i szykuje się do przetransportowania do kolejnego szpitala, to w ogóle nie ma o czym rozmawiać. Rzuca się wszystko w tym momencie, priorytet jest jeden, powrót do domu. Raz, że trzeba się dziećmi zająć, dwa, że trzeba to wszystko zorganizować, trzy, że trzeba być przy żonie, która była wtedy nieprzytomna. Walka o życie Marty Kubackiej miała dramatyczny przebieg. Jak ujawnił skoczek w rozmowie z Polsat News, sytuacja była bardzo zła. Przy wybudzeniu żony okazywało się, że ma sparaliżowana cała jedna strona ciała. Dla Apoloniusza Tajnera decyzja Kubackiego o wcześniejszym zakończeniu sezonu, wycofaniu się z rywalizacji i natychmiastowym powrocie do domu była oczywista i zrozumiała. Jak ocenił w rozmowie z Super Expressem. Gdyby zrobili inaczej, można by dyskutować. Nie w takiej sytuacji. Tylko tak mógł zrobić i tak zrobił. Na szczęście, jak wynika ze słów Dawida Kubackiego, najgorsze już minęło. Jak wyznał skoczek w rozmowie z Polsat News. To, co się działo, zostawi swój ślad i na dłuższą metę będzie miało swoje konsekwencje. Potrzebujemy trochę czasu oraz profesjonalnej rehabilitacji, żeby móc normalnie funkcjonować. Taki implant ICD pozwala tak naprawdę normalnie korzystać z życia. Są oczywiście obostrzenia. Bo pewnych rzeczy nie można robić.